W pięćdziesiątym ósmym roku podjąłem pracę w nadleśnictwie Białowieża. dwudziestego też, czyli pierwszego lipca na stanowisku gajowego. Czyli rejon, nie należeli do dyrekcji Okręgowego Zarządu Lasów Państwowych w Białymstoku, był na miejscu zespół nadleśnictw, które do tego zespołu należeli wszystkie nadleśnictwa puszczańskie. Ja byłem przez pięć sześć lat, byłem gajowym. Następnie ukończyłem zaocznie, dokończyłem, czyli średnie wykształcenie w techniku leśnym. No i awansowano mnie na, będąc już na trzecim roku, awansowano mnie z gajowego na podleśniczego, w którym byłem też kilka lat podleśniczym. Następnie po ukończeniu zaproponowano mi, mi leśnictwo Przewłoka na leś-, stanowisko leśniczego. I w siedemdziesiątych, oj, chyba pierwszy, drugi, także ogółem dwadzieścia chyba sześć lat przebyłem leśniczy, na stanowisku leśniczego leśnictwo Przewłoka, które miało tysiąc sto pięćdziesiąt hektarów. Mieściło się ono, to jest najcięższe leśnictwo z całego nadleśnictwa, dlatego że tereny wszystkie są bagienne, czyli mokre i odległość najdalsza od domu do e, miejsca pracy piętnaście kilometrów, E, a z nadleśnictwa no to już osiemnaście. To jest bardzo, bardzo daleko. Tam płynęła e, rzeka Przewłoka, pod tą rzeką, pod tą nazwę została leśnictwo Przewłoka, no i po której szła granica Związku Radzieckiego, obecnie Białoruś. Te obrzeża, rzeki to były łąki, które wszystkie łąki były użytkowane, jak z jednej strony, tak i z drugiej. Ze Związku Radzieckiego wykaszane i stawiane były siano w stogi i tak zimą to zabierano. Tak samo z naszej strony. Zręby zakładaliśmy półkilometrowe, czyli to nie jest pięćset metrów, Tylko jest pięćset trzydzieści sześć, jak się nie mylę, metry. Bo cała puszcza jest podzielona na oddziały, niby po naszemu mówimy kilometr po polsku, a to nie jest kilometr. To jest tysiąc sześćdziesiąt sześć metrów i siedemdziesiąt centymetrów. Linia od linii oddziałowej. O. No i już powierzchnia przy zalesieniach musi być wykazana, bo przecież trzeba na to sadzonki i pielęgnację, bo przecież uprawa do lat pięciu potrzebuje ręki ludzkiej i wtedy ona daje jakąś korzyść z tego. A jak człowiek to zaniedba, no to pielęgnacji nie ma, to i lasu nie ma. Las potrzebuje pielęgnacji. Bo to, co myśmy, leśnicy, sadzili w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, to dzisiaj wyglądają na piękny las. I obecnie mamy czym się pochwalić tymi młodnikami. Tak samo miałem w leśnictwie swoim, tam na Przewłoce, trzy razy były zalesienia na borze bagiennym. Bór bagienny. Więc stale to, to zwierzyna, to inne, stale to ten drzewostan ginie. I ja zrobiłem przygotowanie gleby na jesieni, yy, czyli czołgiem wojskowym. Sprowadziłem Siemiatycz z nadleśniczym Marzhanem Przemysłem. No i czołg ten zrobił przygotowanie gleby, yy, specjalny pług był na, u niego na podnośniku i głębokość tego, yy, tego, tego rowu, który on by na tym borze kopał, to było jakieś siedemdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. I glebę wyrzucał na wierzch. Pług po prostu w, w stylu pluga leśnego, dwurozkładowy. No i ta gleba przeleżała przez całą zimę i jesień, prawie rok. No i na wiosnę zasadziłem na wierzchu sosnę. Posadziłem.
I za dwa lata ona ta, pokazała taki przyrost, czyli jeszcze wziąłem od zwierzyny, zagrodziłem w dziesięć żerdzi. To więc tam było pięć hektarów, to przez y, ostatnie moje lata to tam ciężko było pracować, bo z całej Polski wszyscy naukowcy, wszyscy y, dyrektorzy po prostu podziwiali ten drzewostan. Jeździli bez przerwy oglądać. I tam musiało być ten płot wszystko dokładnie zrobione, bo co tydzień jakieś są tam kontrole, jakieś doświadczenia. O. No, a dzisiaj na Borze bagiennym co by było? Nic by nie było. Do roku sześćdziesiątego drugiego, trzeciego wszystkie krowy wypasane, by, wypasane były w lesie. Czyli rano był wynajęty pastuch, rano pastuch o szóstej zabierał, a na wieczór przypędzał. Także każdy mieszkaniec trzymający krowę przez y, od miesiąca maja, czyli gdzieś tak od pierwszego maja do października jej nikt nie karmił, tylko miał korzyść z niego do jedzenia, śmietana i tak dalej. W sklepach tego nie było. O. No, yy, było tych krów no, ponad czterysta w Białowieży. Czajka, na przykład piętnaście lat temu czajki było tu setki w Białowieży. Dzisiaj czajka pod ochroną, a jej pod nogami ona chodziła. A dzisiaj, jak przestali kosić łąki, zostali, przestali czyścić rowy, nie ma żadnej melioracji, nie ma żadnej nic. Bocian biały, wiemy ile go było, a ile sztuk jest dzisiaj. Połowa. No, tylko że już nasi panowie ekolodzy zaczęli trochę myśleć o, o tym, albo im ktoś w głowę nabił, albo sami doszli do rozumu, dochodzą, wracają do książek, co uczono ich i zaczęli dbać o to już. Pierwszy rok dopiero. Zaczęli wykaszać. piętnaście lat temu spojrzeć na rzekę Narewkę, to ona miała co najmniej sześć siedem metrów szerokości.
Przy rzece to było tyle ludzi, jak na festynie. Wszystko leżeli, wypoczywali, turyści, a turystów było, no żeby nie skłamać, dwa razy jak dzisiaj. Dzisiaj się chwalimy, że mamy turystów, ale kiedyś było dwa razy, bo yy, było ponad dwieście koni i w sobotę, niedzielę kulig był sto fur szło, a dzisiaj dziesięć, piętnaście, to góra.